Cześć, witajcie serdecznie na tym kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem wam o polskim pistolecie maszynowym, który mógł zaważyć na losach całej kampanii wrześniowej, gdyby było go więcej. Opowiem wam o pistolecie maszynowym wzór trzydzieści osiem Mors. No to co? Zaczynamy! Polska nie była w stanie wyprodukować tyle pistoletów maszynowych, by wyparły one chociaż w jakimś stopniu karabiny czterotaktowe z Wojska Polskiego. Jednak to nie jest tak, że w ogóle nie próbowano produkować P M-ów. Próbowano. Jedną z tych prób był właśnie P M wzór trzydzieści osiem Mors. Opracowany został w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć trzydzieści osiem przez Piotra Wilniewczyca i Jana Skrzypińskiego. Docelowo miał być przeznaczony dla załóg pojazdów bojowych. Mors jest troszkę zrzynką z niemieckiego pistoletu maszynowego E M P trzydzieści pięć. Produkcję rozpoczęto w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Stanowczo za późno. Jednak po dłuższym namyśle w ogóle dobrze, że zaczęto produkcję. Nazwa Mors wzięła się stąd, że polscy wysoko postawieni oficerowie mieli bzika na punkcie nazw łacińskich. I tak też jest w tym przypadku. Nazwa Mors po polsku znaczy śmierć. Do września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku fabryka karabinów w Warszawie wyprodukowała około pięćdziesiąt sztuk tego P M-u. Na testy, y, otrzymał je ośrodek doświadczalny w Rembertowie. Podczas mobilizacji część tych P M-ów otrzymał trzeci Batalion Strzelców w Rembertowie. Dwie sztuki Morsa otrzymał Wojskowy Ośrodek Spadochronowy w Bydgoszczy, a resztę otrzymała trzydziesta dziewiąta Dywizja Piechoty w Rembertowie. Mors działa na zasadzie odrzutu zamka swobodnego. Lufa jest otoczona chłodnicą. P M ma dwa spusty, jeden do ognia pojedynczego, a drugi do ognia ciągłego. Gdy wystrzeliliśmy ostatni nabój, zamek pozostawał w tylnym położeniu. Zasilany był dwurzędowym magazynkiem na dwadzieścia pięć naboi dziewięć dziewiętnaście Parabellum. Niezaładowany ważył trzy kilogramy dwieście pięćdziesiąt gram, a szybkostrzelność miał na poziomie około czterystu strzałów na minutę. Kaliber za to miał dziewięć milimetrów. Po wojnie rozpoczęto poszukiwania Morsa w kraju, jednak nie przyniosły one żadnego rezultatu. Więc w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku Centralne Muzeum Sił Zbrojnych w Moskwie przekazało niekompletny egzemplarz Morsa numer seryjny trzydzieści osiem do Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie. Jednak jak wspomniałem, ten Mors był niekompletny i trzeba było mu zrekonstruować lufę i dorobić magazynek. Drugi Mors pozostał w Moskwie i ma numer trzydzieści dziewięć, a trzeci Mors, numer seryjny dziewiętnaście, pozostał w Petersburgu.
Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli on się Wam spodobał, to nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału, lajkowaniu, komentowaniu i kliknięciu dzwoneczka. Widzimy się w kolejnych odcinkach historycznych i nie tylko. No to cześć!